Widzisz, Werka, twoja mama nie odbiera ode mnie telefonu. Może wyjechała gdzieś na wakacje za granicę i dlatego nie odbiera. Mama to mnie już na pewno w ogóle nie kocha. Zostawiła mnie tutaj u was, porzuciła na pastwę losu. No nie na taką pastwę losu, raczej na moją pastwę, Werka. No i co teraz? Ja chcę wracać do mamy. Po co chcesz do niej wracać? Tutaj ci źle. Tak, jest mi tutaj bardzo źle. Mogę chociaż z psem zejść na dwór. Strasznie się nudzę. No dobrze, możesz zejść. Kto dzwoni? Może to mama? Nie, to jakiś obcy numer. Halo? Halo, z tej strony Kazimierz Górka. Policjant. Była pani u mnie wczoraj z siostrzenicą. A, pan policjant, tak, słucham. Ciociu, to ja idę z psem. Wie pani co, sprawdziłem kamery. Aha, no i co? O rety, policja. No i okazało się, że pani siostrzenica dostała ten telefon. Co? Jak to dostała? Niby od kogo? Od jakiegoś chłopaka. Siedziała z nim na ławce, na pewno się znają. To niemożliwe, czyli okłamała mnie. No najgorsze jest to, że telefon jest kradziony. Proszę przyjechać na komisariat. Dobrze, niedługo przyjadę. Werka! Wera! Muszę szybko spadać na dół. Może złapię Marcino gdzieś po drodze? Wera, zaczekaj! O nie, już zjechała na dół. No dobrze, no na pewno zaraz wróci. Poczekam na nią w domu. <laughs> Niby jesteś taki wielki, a taki przyjazny. Już się ciebie nie boję. Proszę? Smacznego. O, Anka, widzę, że radzisz sobie nawet z większymi zwierzętami. A tak, miałam nakarmić tego byczka. No to teraz zapraszam cię do mnie. Pokażę ci moje puchary i medale. Muszę zapytać pani Marii, czy mogę z panią iść. W końcu to u niej jestem w pracy. Możesz, możesz, już pytałam. A, no dobrze, to chętnie pójdę. No to w drogę. No i powiedz, jak Ci się to u nas w pracy podoba? Jest super, bardzo mi się podoba. Zwierzęta są fantastyczne, takie milutkie, a już w ogóle te malutkie zwierzątka. Pani klacz taka piękna. Och, naprawdę jest tutaj cudownie. No to wspaniale, że jesteś zadowolona. O, chłopaki, jesteście, a Marcina nie ma. Spadaj, głupi kundlu, idź stąd! Uf, uf. Nie, nie ma go. Ostatnio przegrał stówę na maszynach i jakoś przestał tu przychodzić. Aha, a nie wiecie, gdzie go znajdę. Nie wiem, nie łażę za nim zadzwoń do niego. No właśnie nie mogę, bo nie mam telefonu, ciotka mi go zabrała, znalazła go w torbie. O, ale wiesz, że ten telefon był kradziony. No przecież wiem, nie jestem głupia. Nie wiem co teraz. No, nie pomogę ci. Daj mi zadzwonić do niego. Gdzie masz telefon? Mm, nie, nie pożyczam telefonu nikomu. Oh, no nie bądź taki. Werka, ja to ci razę dać spokój. Marcin chyba już nie jest tobą zainteresowany. Co ty opowiadasz? Ja też tak myślę. Co wy gadacie? To są bzdury. Weronika, wracaj natychmiast do domu. Miałaś pilnować psa. Ech, muszę spadać, ciocia. Przecież ten pies tu siedzi, cały czas na niego patrzę, widzę go. Musisz go pilnować, to jest pies Ani, ona bardzo go kocha. No wiem, wiem. Przecież go pilnowałam. Jedziemy na komisariat. Policjant do mnie dzwonił. No i co ci powiedział? No właśnie. Ach, co za niespodzianka. Okazało się, że telefon jest kradziony i że dał ci go jakiś chłopak. Wcale go nie znalazłaś. A, a nieprawda. Prawda. Policjant sprawdził nagrania z naszych kamer. Tu dookoła bloku jest mnóstwo kamer, jakbyś nie wiedziała. Ale wiesz co, porozmawiamy później. Mam nadzieję, że twoja mama w końcu odbierze telefon i zabierze cię ode mnie. Ja też mam taką nadzieję. Ach, coś tak czuję, że Marcin będzie miał problemy przez tą Werkę. Aha, ja też tak myślę. Trzeba mu powiedzieć, że ciotka Wery znalazła telefon i policja tutaj węszy. Odprowadzimy psa do domu i pojedziemy na komisariat. O jacie, nie do wiary. Te wszystkie nagrody należą do pani? Tak, wszystkie są moje. Zdobywałam je co roku, bardzo się starałam. Wow, są przepiękne te medale, te puchary. Najbardziej jestem dumna z tego największego pucharu, z tego złotego na samej górze. Aha, dokładnie tak. Ciężko było go zdobyć, ale się udało, brawo. To w dużej mierze zasługa mojej klaczy jest naprawdę wspaniała. Tak, jest przepiękna, do tego bardzo szybka, widziałam w telewizji. Tak. To błyskawica, biega jak szalona, kocham ją całym sercem. Nie dziwne, a co to za kotek? A, to jakaś przybłęda, znajda, tak się nazywa. Jest bardzo ładny. Aha, widzę, że moja przyjaciółka już cię wzięła na swoją stronę. Zgodziłaś się, żebym ją porwała? Tak, dzisiaj jest mało pracy. Ale tu fajnie, bardzo mi się podoba, chciałabym tu zostać na zawsze. Spokojnie! Masz przed sobą całe wakacje! No, a czy mogłabym kiedyś spróbować jeździć konno? Zawsze o tym marzyłam! Może mogłaby mnie pani czegoś nauczyć? Nieha, yeah, oczywiście, że tak! Bardzo chętnie! Naprawdę? No to super! No to może w dzień wolny od pracy, na przykład w sobotę lub w niedzielę. Dobrze, jesteśmy umówione! Fantastycznie! No więc, szanowna pani, sprawdziłem dokładnie kamery i jestem absolutnie pewien, że Weronika kłamie. Weronika, przyznaj się w końcu. Niby do czego? Do niczego się nie przyznam. Wera, albo sama przyznasz się, skąd masz ten telefon, albo będę musiał powiadomić kuratorium. O nie, tylko nie to. Nie chcę, żeby Weronika miała kłopoty. A co cię obchodzi, Ciocia? Czy ja będę miała kłopoty, czy nie? Wszyscy macie mnie gdzieś i taka jest prawda. Gdybym miała cię gdzieś, Wera, to bym cię nie przygarnęła. Nawet bym tu z tobą nie przyjechała, tak? Jestem tu po to, żeby ci pomóc. Akurat! Wszystko przez ciebie, bo mnie tu przyprowadziłaś z tym telefonem. Jakbyś tu nie przyjechała, to by w ogóle nie było problemu. Mogłabyś mieć jeszcze większe problemy, gdyby ciocia cię tutaj nie przywiozła. Gdyby wydało się jeszcze później, że ten telefon jest kradziony, mogłabyś zostać oskarżona o kradzież. No i co z tego? Możecie mnie tutaj zamknąć? U cioci i tak jest jak w więzieniu. Ach, przepraszam za te krzyki, za te wrzaski. Ostatnio z werką nie możemy się dogadać. Werka chyba przychodzi jakiś bunt nastolatki. Spokojnie, nic się nie dzieje. Werka, proszę, powiedz mi, jak ma na imię i nazwisko ten chłopak, od którego dostałaś telefon? Oczywiście, że nic nie powiem. Werka, proszę cię, on nie jest wart tych wszystkich kłamstw. Jest, ciocia, to jest mój chłopak i ja go kocham. Co? Kochasz chuligana? O tak, to jest chuligan, od dawna go szukamy. Niby dlaczego? No, bo okrada sklepy. Jest chuliganem i bandziorem. Werka, w jakie ty towarzystwo wpadłaś? Mam nadzieję, że Ania się z nimi nie zadaje. Ania? Ta nudziara? Na pewno nie. Nikt nie chce się z nią zadawać, bo jest głupia i pusta. Nie mów tak o mojej córce. Spokojnie, spokojnie, drogie panie. Weronika, imię i nazwisko tego chłopaka? Nic nie powiem. Absolutnie nic nie powiem. No dobrze, sami do tego dojdziemy, ale na pewno będziesz miała przez to kłopoty godzinę później. Mmm, pychotka. Wreszcie w domu. Głupi komisariat. No już, Werka, uspokój się, proszę cię. O, mama Werka, gdzie byłyście? Na komisariacie, bo twoja mama wymyśla i skarży na mnie. Co? Na komisariacie? Mamo, po co? Okazało się, że ten telefon, który miała Weronika, był kradziony. Eee... Ona nic nie wie o telefonie. No właśnie, mamo, ja nic nie wiem o żadnym telefonie. Hmm, na pewno? Na pewno, mamo. E, wiecie co? Przyniosłam kukurydzę. Prosto z pola. Pani Maria się ze mną podzieliła. Ugotowałam sobie i zrobiłam z masłem i z solą. Jest przepyszna. Też sobie zróbcie. Stoi na stole w kuchni. Nie będę jadła żadnej kukurydzy. Ach, ty jak zwykle. A ja chętnie skosztuję. Ciocia, zadzwoń do mojej mamy Może teraz odbierze telefon Werka nadal chce wracać do mamy No jak widać Spróbuję, może się dodzwonię W sumie to ja chyba już też bym wolała Żeby Wera wracała do mamy Nie mam na to wszystko sił Ach mamusia, spokojnie, wszystko się ułoży Dobrze, że chociaż ty jesteś grzeczna Teraz nie mam jak się skontaktować z Marcinem Na pewno za mną tęskni Siema chłopaki o, Marcin. Siema. Dobrze, że jesteś. Werka tu była. Werka to już przeżytek. Mam tu kogoś lepszego, prawda? Cześć, chłopaki. Wiesz co? No co? Podobno policjant tutaj węszy. E, e, mają ten telefon, który dałeś Weronice. Wiesz, ten kradziony. Będziesz miał problemy przez tą Werkę. Co wy gadacie? Jaka policja? O co chodzi? Nie wiem dokładnie o co chodzi, ale wiem, że ciocia jechała z Weroniką na komisariat. I na pewno chodziło o ten telefon, który jej dałeś. Marcin, o co chodzi? O nic, mała, o nic. Na razie nie wnikaj. No dobrze. Tobie też dam telefon, jak będziesz chciała. I perfumy i ubrania. Ach, fantastycznie. A, Wera? Zobacz przez okno. Co? Co mam niby tam zobaczyć? Co chcesz mi pokazać? E, widzę Marcina z jakąś dziewczyną. Kłamiesz, jak zwykle kłamiesz. Werka, jeszcze nigdy cię nie okłamałam. No proszę, przyjdź i zobacz. No dobra, pokaż, ale wiem, że kłamiesz. Co? Co to za dziewczyna? Co to za blondyna? No nie wiem, nie znasz jej? Nie, nigdy jej nie widziałam. Ach, Werka, pójdę teraz do mamy I powiem, że chcemy zejść na dół Chociaż na chwilę, bo bardzo nam się nudzi Zejdziemy na dół I porozmawiasz z Marcinem Wyjaśnisz tę sprawę Stój, zaczekaj No co? A czemu ty niby chcesz mi pomóc? Bo jesteś moją kuzynką I wiem, że zależy ci na Marcinie A skoro jest z jakąś dziewczyną To na pewno chciałabyś to wyjaśnić No dobra, idź do mamy No już idę Mamo! Mamusiu, kochana! Aha, moja córka czegoś chce, na pewno. Mamusiu, wiem, że jesteś zła na Weronikę, ale tak sobie pomyślałam, może mogłabym z nią zejść na dół na chwilę. Przejdziemy się trochę tu koło bloku, strasznie nam się nudzi. Nie ma mowy! Weronika ciągle coś odwala, nie mogę jej wypuścić teraz z domu. Mamuś, no weź, proszę cię. Nie, absolutnie nie. Mamusia, ale może jak trochę zluzujesz, no to ona wtedy wiesz, przyzna się do tego, że ma ten telefon od kogoś, może mi wyjawni od kogo go ma. Wiesz, może jak się trochę do niej zbliżę, to wtedy ona powie mi imię i nazwisko tego chłopaka, od którego ma telefon. O, no cóż, to jest niezły plan. No, także co, możemy wyjść przed klatkę? Oh, no dobrze, ale tylko na chwilę, na 15 minut. Dobrze, dobrze. Werka, chodź, idziemy! Nie do wiary, że udało jej się to załatwić. Będziemy tylko pod klatką, obiecuję. Że też ciocia się zgodziła, żebym wyszła z domu? Werka, zmień ton, bo zaraz zmienię zdanie. Dobra, dobra, już nic nie mówię. No właśnie, Werka, tak będzie najlepiej. Chodź, idziemy. Już w kolejnym odcinku dowiemy się, jak Werka zareaguje na tę dziewczynę, z którą Marcin spotyka się teraz. I czy Marcin zerwie z Weroniką? Przecież jeszcze niedawno tak bardzo był w niej zakochany. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy lubicie werkę i Ankę i czy chcielibyście, żeby werka znowu była miła i fajna. Słyszymy się w kolejnym odcinku na kanale Bajolanki oraz na kanale Topiki Topcia. Do usłyszenia i miłego dnia! Pa! pa, ra, pa, pa.